W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Trzeci dzień. Woda życia. Ostrokrzew, jak każda roślina, aby żyć potrzebuje wody. Podobnie człowiek w wymiarze fizycznym i duchowym. Ja pragnącemu dam darmo pić ze źródła wody życia. Jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Błogosławiona Regina myślą i sercem przylgnęła do Boga i Kościoła. Wiedziała, że tam znajdzie źródło życia. O jej miłości do Eucharystii i Najświętszego Sakramentu bardzo mocno wspomina biografia. Jej autor zwraca uwagę na jeszcze inną charakterystyczną cechę tej niezwykłej kobiety. Jeśli była zdrowa i w domu, to nigdy nie zaniedbywała wysłuchania kazań. A gdy była w rozjazdach, to ból w sercu odczuwała, że nie mogła uczestniczyć w nabożeństwach w kościele i nie miała okazji do słuchania Słowa Bożego. Woda życia, która orzeźwia naszego ducha, to oczywiście msza święta, adoracja Jezusa w Najświętszym Sakramencie, przyjmowane sakramenty, każda forma modlitwy, czytanie lub rozważanie Słowa Bożego, dzielenie się tym Słowem z innymi, adoracja krzyża, rozmowa duchowa. To woda życia, która potrafi ugasić wszystkie nasze najgłębsze pragnienia. Najlepsze rzeczy w życiu są za darmo. Jak często po nie sięgam.